Dzień dwunastego grudnia otwiera potężną bramę energetyczną, która przynosi oczyszczenie i zakończenie starego cyklu. To czas, gdy możesz jasno zobaczyć, co w Twoim życiu dobiegło końca i co wymaga odpuszczenia. Wewnętrzne napięcie czy konflikty to znak, że dusza pragnie spokoju, nie walki. Nie zatrzymuj się na tym, co się rozpada. To naturalny proces transformacji, który przygotowuje Cię na coś nowego. Daj sobie przestrzeń na ciszę, refleksję, może krótki rytuał uwolnienia lub spokojny spacer, który pomoże Ci uporządkować emocje. Dziś nie chodzi o kontrolę, lecz o zaufanie procesowi przemiany. Wybieraj łagodność zamiast walki, bo Twoja siła tkwi w spokoju i samoopanowaniu. Zamiast forsować rozwiązania, pozwól, by odpowiedzi przyszły naturalnie. Rada dnia mówi: zaufaj swojej wewnętrznej odwadze, cierpliwości i łagodności. To czas, byś skonfrontowała się z własnymi cieniami, zaakceptowała je i obdarzyła miłością, by przekształcić je w prawdziwą moc. Po tej bramie szczególne znaczenie będzie miał nów dwudziestego grudnia, który otworzy zupełnie nową przestrzeń działania. To moment, w którym to, co dziś uwolnisz, może narodzić się na nowo w czystej formie. Dzisiejsze odpuszczenie jest więc początkiem dojrzewania nowego rozdziału Twojego życia. Takiego, który powstaje z prawdy, odwagi i wewnętrznej harmonii.